Widzowie, to już dzisiaj, tak jak jest, jak nagrywałem szesnaście dni temu, osiemnaście dni temu, że będzie atak hakera i to właśnie dzisiaj jest ten dzień, który atakuje haker. Zobaczcie, wszedłem sobie na gierkę tego hakera i mam zmienione oczy, więc drogi widzu, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, bo tego jeszcze brakuje, żeby mnie tu ochronić i żebyś nie dostał yy, zhakowany. A teraz sobie zobaczymy jeszcze raz dokładnie, co się zmieniło i co się dzieje na stronie w ogóle. Mamy tutaj tego całego hakera i zobaczcie sobie w ogóle, co tu się dzieje. On stał się teraz mega, ale to mega popularny, bardziej niż wcześniej był. Więc yy, patrzymy na to, że jest na razie offline, dwie godziny temu było, ale to jest dzisiaj dzień ataku. Więc zaraz wam pokażę odnośnie co dzisiaj chodzi. Właśnie dzisiaj pierwszy, pierwszego lipca miał być atak, więc on prawdopodobnie będzie. Nagrywam to jeszcze przed atakiem, więc jeżeli stracę konto, to ten. Ale nie, tak ogólnie nie bójcie się, to nie są haki. To nie, nie zostanie zhakowane konto. Yy, wyjaśnię, chodzi tu odnośnie o akcję promocyjną. Niektórzy, i jeszcze tak, niektórzy mówią, że jest akcja promocyjna nowego cheata. No to jest bardzo złe, co, czego, czego nie, nie polecam nic, ale jest to akcja promocyjna nowego cheata, który wchodzi do Robloxa, czyli wiecie, te znowu że ludzie latają, cheatują. No niestety jest taki problem i Craig prawdopodobnie to bardzo promuje, albo jest to po prostu akcja promocyjna czegoś innego, jest, no jest to po prostu coś zaplanowane, też w pewnym sensie jest zaplanowane przez Krika. Więc no tak to bywa, tutaj Krik jest wszędzie, więc no jest to bardzo możliwe, że jest to zaplanowane przez Krika, coś zrobione, żeby po prostu straszyć ludzi. Ale nie musicie się bać, raczej żadnego haka nie będzie, no bo czy kiedykolwiek był? No nie, tak samo jak końce świata, nie ma ich. No, ale tu mamy Elizabeth i zobaczcie, ona ma tą twarz, jak wchodzicie na jej grę, to każdy dostaje tą samą twarz. Żeby mówić, yy, ale to, to, ty sobie sam, sam tą twarz wziąłeś, nie. Czy to jest możliwe, że ja mam tą twarz? To sama ma tą twarz. To tylko no tutaj są bu buzia, ale no ta sama. Musimy znaleźć sobie, o, tu widzicie? Czy to jest możliwe, że każdy ma tą twarz kupioną? No na pewno nie. Więc na tej grze dostaje się tą twarz. Kolejna, widzicie? W ogóle tu coś jeszcze jest. Tu są jakieś książki, a w ogóle to jesteśmy w klatce. No nie wyszli jakoś. A i tu są chyba cheaterzy jeszcze, widzicie? Oni latają. Tak. Co tam jest? To nie są cheaterzy. Oni stąd wypadli. Okej. Mamy tą górę jeszcze. Nie myślałem, a tu po prostu ktoś se stoi. To nie są cheaterzy, to są po prostu modele. Ej, no naprawdę źle się tu dzieje w ogóle z tego wszystkiego. W ogóle naprawdę zaskakuje mnie to zorganizowanie. I dlaczego mówię, że to dzisiaj? Jak wejdziemy sobie na kanał na YouTubie Elizabeth Apocalypse, to zobaczycie, że zobaczymy w ogóle, czy ma kanały, nie promuje informacje, comeback, wracamy, playlisty, nie ma wideo, zobaczcie tutaj, wideo, widzicie? sześć dni, siedem dni i tu jest zero dni, czyli dzisiaj ataczek. Na głównej co ma? Tylko to, więc no ten filmik jest ostatnim filmem, który został wrzucony i jest to właśnie filmik, który informuje, że to jest dzisiaj.
No, na pewno zastanawiam się, czy coś zostanie z tego nagrywane. Tutaj na tę grę wszedłem sobie, ale zobaczymy, na przykład tu jest jakiś batch crack. O co chodzi? Justin Bones, dobra. Bones Family, okej. Czyli on jest na tej... E, w ogóle tu jest więcej wejść niż na tamtą. Musimy tu jeszcze raz wejść, zobaczymy, czy to się tu coś zmieniło. Może ja tam gdzieś będę. <gasps> Nie, no nie będę. Raczej myślicie, że chcieli mi promować, pokazywać? No nie, no co, takiego małego youtuberka. Fajno by tam był, to może. <laughs> Dobra, musimy teraz to sprawdzić. Co takiego się znajduje w tej gierce? O kurczę, jak tu jest ciemno. Dlatego musimy iść z latarką. Dobra, mam jeszcze jakieś kości. Kości zostały rzucone. A, bo ja tą gierkę już przechodziłem. Pamiętacie? I wtedy zrobiłem tego parkura, wszystko i dostałem kości. I te kości zostają już na zawsze, jakie macie. I prawdopodobnie teraz gdzieś trzeba je włożyć. Jak będziemy szli tu, to tu będzie zaraz grób. W grobie jest teleport. Tak jest. Rodzina Bonów. O kurcze. Teraz jest po polsku? To jest to tłumaczenie. To tłumaczenie jest jeszcze straszniejsze, gdy gramy w takie gry. Okej, idziemy. Ej, nie, to jest, to jest, to jest zaraz... Okej, a co się stanie? Będę miał kość tam przy sobie? Nie, nie ma. Nie mogę kością kliknąć. Idziemy dalej. Czemu? Co tu jest? YouTuber Denis. Okej, on uciekł. Kość nie, kość nie ma. Dobra, musimy iść dalej, bo zobaczymy, co to w ogóle jest. Tu jest jakaś płytka, tu są dalej drzewa. To jest krew chyba. Tak jest, to jest krew. Albo nie, albo ja już tutaj ten. Okej, tu mamy ten. Kto umieszcza codziennie swoje imieniu, jeśli nie publikuje codziennie? <laughs> Te tłumaczenia. Kto umieszcza codziennie, nie publikuje codziennie. No recording allowed on Bones Family Premise. Dobra, wchodzimy. Ej, tu wcześniej youtuber Parlo. Lubię i subskrybuję, jeśli powinienem zostać uwolniony. A, yy, lajkuj i subskrybuj, jeżeli zostać powinien uwielbiony. Więc tak, dawaj, subskrybuj szybko. Subskrybuj tutaj i lajkuj. Największy youtuber Roblox to chłopiec nie zaryzykuje. Kurczę. YouTuber Flamingo. A tu co pisze? YouTuber Snappy Place. Byli pierwszymi, którzy nakręcili o mnie film, powiedzieli o tym wszystkim, powinienem być tajny. Okej, czyli nikt nie powinien wiedzieć, a to była pierwsza osoba, która nakręciła o nim filmik. Krek został ukryty w lesie, odważ się go znaleźć, otrzymasz odznaki, być może śmierć. Okej, Krek jest w lesie. Kolejny chłopiec, kolejna groźba. YouTuber Krekcraft. Dobra. Kogo my tu mamy? Już myślałem o dodaniu... Dodaniu ciebie? Terry Berry, okej. Otwiera, odwiedź mój profil, by obejrzeć film. YouTuber... Okej. A tu kto? Nie, ukryty. Dobra, czyli najszczęściej nie wiedział, że ja nagrywałem. Jest dobrze, Bulwi. Cała konkurencja zniknęła. Kościół.
Mam kość. Nie wiem, myślałem, że to tu. O nie, nie jesteś gotowy, nie jesteś gotowy, nie jesteś gotowy. Ej, może tu mam tą kość dać. Halo? Otworzę go, nie. No nie wiem. No nie, nie wiem, o co tu chodzi. Coś tu? Nie. Tam jest ta kość i coś myślę, że z tą kością trzeba zrobić. Dobra. Tu, zobaczcie, bo ona tu nie bez... Po prostu tak jest. No bo... No po coś ona tu jest, tak? No myślałem, że można ją tu wsadzić. E nie, no. Najważniejsze, że mnie nie ma tu przy youtuberach, a też nagrałem o niej film, o tym wszystkim, więc no nie muszę się o niczym martwić na razie. No, jest tutaj. Ok. W ogóle trzeba by było znaleźć jeszcze Krika. Okej, tu rozwalone w ogóle drzwi są. Okej, to jest pierwszy YouTube. A coś tu jeszcze jest, czy nie? Tu nie ma. Czyli Krik został ukryty w lesie. Czyli gdzieś prawdopodobnie może za budynkiem. Zgaduję, zgaduję za budynkiem. Tu. Co tu jest? O, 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 tabliczka! Dobra, dobrze szedłem, nie. Guzik. Wow, wow, wow! Co jest? Dobra. O, nie mogę ruszać myszką. Co jest? Muszę ruszać strzałkami. Widzowie, to jest zaraz gorsze. Nie. Muszę ruszać strzałkami, żeby cokolwiek tu robić. Co jest? No, normalnie myszką nie mogę ruszyć. No. Okej. Tu jest. Co to jest? Bunkier cały w broni? Kto tam siedzi? Ja nie wiem, kto tam siedzi. Ale zaraz, co tu w ogóle się dzieje? Zobaczcie, tu mamy krowę z C S A. Pistolet jeszcze jakiś. Co się wyrabia? Co to w ogóle jest? Ona strzela sama w siebie? No nie. Ej, to jest serio straszne. Co tu w ogóle się wyrabia? Co ten hacker robi? Nie mogę wziąć tej broni. I tej też. No nie, widzowie, ale co tu się wyrabia, to jest straszne, więc yy, subskrybujcie kanał, lajkujcie i no czekajcie, bo tu naprawdę dużo się może wydarzyć. Na razie.